Poszło. Halo, halo?
Opowiadalnia bajek Opowiadex. Słucham pana.
Opowiad...
Czy mogę służyć?
Opowia... Opowiadalnia bajek, tak?
Tak, Opowiadex.
Opowiadex, ba...
Tak.
Proszę pana, bo ja... Bo ja, wie pan, nie jestem chory, mam... Mam anginę i...
Że pan jest chory. Grypa chyba.
Albo angina właśnie i nie mogę zasnąć, a w telewizji nie ma nic, w radio nic nie ma, w gazetach nie ma nic. A, a, a ja zawsze zasypiałem, jak mi babcia opowiadała coś i, i myślałem sobie, że
Chce pan, żebym panu opowiedział bajeczkę, tak? Nasza agencja Opowiadex. Proszę pana, <clears throat> a którą bajeczkę by pan sobie życzył?
Opowiadex, no może...
Pinokia, Kopciuszka, Trzy Świnki czy Czerwony Kapturek?
E, aha, to takie tylko macie.
Nie, mam więcej, ale żeby pan chciał, może sobie wybrać.
Nie, <clears throat> no to może być ten, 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 ten kapturek może być, no.
Czerwony Kapturek, tak?
Ta, no może być, no.
Od razu uprzedzę, że opowiadamy nasze bajeczki i bajka, bajeczkę o Czerwonym Kapturku również w trzech wersjach: niskobudżetowej, średniobudżetowej i wysokobudżetowej.
Ojejku. <coughs> Nie rozumiem.
Tę bajeczkę, a przy koszyczku się zatrzymamy i ustalimy, dobrze?
Ech. Zaraz, zaraz, jak to wysokobudżetowo niskie, nie chyba nie rozumiem.
Za chwileczkę zacznę bajkę, a przy koszyczku się zatrzymam i ustalimy, którą wersję pan wybierze, dobrze?
Aha, aha, a no może, no, no, no dobrze, no.
Proszę posłuchać, skupić się i posłuchać.
No skupiam się to.
Pewnego dnia mamusia powiedziała do swojej córeczki, Czerwonego Kapturka: weźmiesz koszyczek, córeczko, i pójdziesz do babci, bo jest chora.
No i co?
Teraz co do koszyczka, proszę pana?
Co do koszyczka?
Co do koszyczka?
Czy, czyli to do tej pory to
No flaszeczka wina była, prawda?
yy, w koszyczku?
Tak.
Tak?
Było winko. No to teraz ustalamy, proszę pana, średnio, no powiedzmy, że Egri Bikaver, powiedzmy, to takie przyzwoite wino, ja mówię o wersji średniobudżetowej, prawda?
To, no nawet nie wiedziałem o tym.
Egri Bikaver, no powiedzmy piętnaście dwadzieścia złotych, tam dwadzieścia pięć złotych za flaszeczkę trzeba dać, prawda? dwadzieścia pięć złotych.
Ale zaraz, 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 chwileczkę, kto, kto ma dać?
No ustalimy cenę tej bajki w średniobudżetowej wersji. Ciasto, jakie ciasto? Keks, czy drożdżówka, czy sernik. Sernik się nie opłaca, bo jest ciężki na wagę, wie pan, a czy makowiec tak samo ciężki. Ja bym proponował keksik.
Zaraz, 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 to znaczy, że to ja muszę zapłacić za, za koszyczek?
No to do koszyczka, no zależy co pan, co, co Czerwony Kapturek zaniesie w tym koszyczku do babci.
Aha, aha, nie, to ja nie, nie chcę...
Z pustym koszyczkiem, proszę pana, nie pójdzie, bo bajka nie ma sensu.
Nie, to ja nie, nie chcę Egri Bikaver, coś tańszego chcę, jakiś...
No i tak z piętnaście dwadzieścia złotych pół kilograma, no to mamy już czterdzieści pięć złotych.
Ale nie, nie, no coś tań...
Chora, domyślamy się, że jest chora na grypę, czy jest przeziębiona, więc no po prostu syropik trzeba by dorzucić, prawda?
Ech.
Tu ma różny wybór do koszyczka. Ja tutaj panu powiem różnych lekarstw.
Ech.
Polopirynkę bym proponował tam jedną blaszkę babci dać, tabletki do ssania na gardło, prawda? Witaminka C, powiedzmy, żeby była, chusteczki do nosa będą na pewno potrzebne, o, rusinoskorbin.
Ale... Ale panie drogi, ale... Ja...
Rzeczy. No to powiedzmy razem to czterdzieści złotych jak nic. Razem, tak podsumowując te, Średniobudżetową wersję tej bajeczki wynosi około stóweczki, no.
No, no. Nie, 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 nie. Coś tańszego, coś tańszego może być.
Bo ja panu, wie pan, wysokobudżetowej nie proponuję, bo wysokobudżetowa to do koszyczka, co mamy do koszyczka?
Nie, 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 nie.
No szampana francuskiego mamy dla babci, mamy bombonierkę.
Nie chcę, nie chcę. Proszę pana, ja nie mam czasu, ja już mi się słabo robi.
Ale taksóweczka, wie pan, dla czerwonego kapturka, bo to już jest taka młoda dziewczynka, ona już ma parę kabaret i tak dalej.
Nie chcę. Nie chcę, nie chcę, proszę pana, to ja chcę ni niskobudżetowe, naj, najtańsze, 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 najtańsze.
Najtańsza wersja, no to niskobudżetowa i powiem panu, jak ona by wyglądała.
Proszę.
To dosyć tania i naprawdę na pewno, na pewno myślę, że pana stać na tę wersję niskobudżetową.
No proszę. No proszę, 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 tak, tak.
Proszę posłuchać. Któregoś dnia mamusia wezwała swoją córeczkę czerwonego kapturka i powiedziała: córeczko, kochana babcia jest chora, weźmiesz koszyczek i pójdziesz do niej dróżką, dróżką przez las.
Aha.
W tym momencie do drzwi zastukał listonosz i wręczył telegram. Czytam telegram.
Proszę.
Kapturku, stop. Uciekłam z gajowym, stop. Nie przychodź, stop. Babcia.
To bez sensu.
No, serio, to jest najtańsza, proszę pana.
To, be, to bez sensu, proszę pana, jak to?
Wszystko pan nie musi dokupowywać.
To, to...
Tylko pięć złotych na piwku dla, dla listonosza.
Wie pan co, ja takie niemoralne bajki nie zapłacę ani grosza. Dziękuję bardzo za rozmowę, o. Tyle, proszę pana.
Ale proszę pana, no jeśli nie zapłaci pan, i tak zapłaci, bo ja mam taką umowę z operatorem telefonicznym, że za każdą minutę biorę dwadzieścia złotych na każdą minutę rozmowy.
Jak? Jak?
Także w tej chwili pan i tak jest mi koło stóweczki winien, proszę pana, bo na tym polega ten interes. Życzę panu zdrowia. Do widzenia.
Ojej.